Siemanko, z tej strony Wojtek i dzisiaj będziemy sprawdzać, co jest, rośnie na tym drzewie. Ym, sprawdzimy, gdzie to... O, tu jest. Musimy zerwać. Wow. Łocie, panie. Patrzcie. To jest awokado. Ło.
Dynamit.
<laughs> Dynamit. Dobra. Sprawdzimy, czy to serio awokado. Na dole.
Tylko jak to roz rozetniesz?
Ale to gówno twarde.
Bo awokado jest twarde S.
AWOKADOS MEKSIKO.
Widzowie, zasubskrybujcie szybko kanał, żebyśmy dostali nóż. Bo nas nie stać na nóż, bo ktoś nie subskrybuje.
Bo ktoś nie subskrybuje.
I nas na nóż nie stać. I biedny Wojtuś musi... Ale widać, że awokado, widać, widać.
Czekajcie. Awokado.
Patrz, czekaj, bo pestkę można zobaczyć.
Nie, peska jest za twarda, widzowie. Czekajcie.
A to jest awokado.
Czekaj, czekaj, skieruj kamerkę tam.
Widzowie, tutaj rośnie drzewo awokado. I te awokado, patrzcie, jakie one są ładne. Te, te, te wyżej są ładniejsze. Nie ma tu ich.
Widzowie, przyjdźcie za tydzień, jak rozwalę. To awokado. Nie no, mój służący powiedział. Znaczy, co... Yy, no, służący za, załóżmy, że to jest za twardy.
<laughs> Kaktus.
Kaktus. I, i jakoś rozwalimy.
Chyba każdy wie, że to jest awokado.
Awokado. Do AWOKADOS MEKSIKO. Dobra.
Dobra.
To chyba koniec będzie.
Wojtek.
I wbijajcie na następne. Wow.
Forty!
Czekaj! Trzy, cztery.
Żegnaj i...